Tła, grzejniki. Musi być tu gdzieś jakiś agregat.
Ej, mam agregat. Hm, tak lepiej.
O wow. Niezły warsztacik, Eugene. Tym sprzętem dałoby się ulepszyć broń.
Ta, tak jest okej.
No, cześć. Eli, patrz na podłogę. Tu jest sporo rzeczy.
Widzisz jakieś zejście?
Mm, nie tutaj.
No chodź.
Co on tam ma?
To na pewno pokój do seksu. Dlatego ci o nim nie powiedział.
Ucieszyłabym się, gdyby to był pokój do seksu. Był taki samotny. O mój Boże. To ona zielska. To na zwiędłego zielska.
Hej, ma tu jakieś kasety.
Hmm. Tańcząca z fiutami. Smash, Brandy, Scooch.
Czy to...
To pornosy.
<laughs> Ciekawy gust, Eugene. Dina, <laughs> to fajka z maski gazowej.
Rety był taki mądry.
Ha.
O, nieźle.
Nada się jeszcze?
A zielsko się psuje?
Mm, Dowiemy się.
Jak tam pomóc?
Nie, dam radę. Kurwa.
Daj mi to.
No tak, bo ty sobie poradzisz.
Dobra, to...
Ta.
O, pieprzyć to!
Do reszty cię pojebało?
Otworzyłam czy nie?
Pachnie dobrze.
Znaczy, spędzimy tu trochę czasu, nie?
Jesteśmy uziemione.
Mogę cię o coś spytać?
Nie wiem, możesz.
W skali od jeden do dziesięciu. Gdzie jeden to totalny syf, a dziesięć rozwala ci mózg. Jak oceniasz nasz wczorajszy pocałunek?
Czemu wciąż o tym rozmawiamy? Mówiłaś, że to błąd.
Tak powiedziałam?
Co ty robisz?
Chciałam, żebyś oceniła pocałunek.
Nie wiem.
Ja dałabym szóstkę.
Szóstkę. Wow, no.
Solidna szóstka.
Okej.
Było tam sporo ludzi.
Tak, ale sześć. Hmm.
Tak. Co? Naprawdę chcę wiedzieć, jak go oceniasz.
Nie sądzę.
Jesteś niemożliwa.
A ty to niby co?
Mam ochotę wyjść z powrotem na tę śnieżycę.
Nikt cię nie powstrzymuje.
Oby ten był lepszy niż sześć. Gdzie oni są? Świetnie. Zarażeni. O Boże.
Ja pierdolę, ślepy zaułek!
Daj rękę! Musimy uciekać!
Za dużo ich tutaj!
Osłaniam was! Ruszajcie!
Chodź tędy! Tędy! Chodź, chodź! Czekaj!
Jesteś cała?
Tak.
Skąd oni się kurwa wzięli?
Mniejsza z tym. Pytanie, dokąd idziemy?
Może wyjdźmy tyłem. Spróbujmy dostać się do chaty.
Nie mam lepszego pomysłu. Umiesz strzelać?
No.
Dobrze, musimy ruszać. Spróbuj nadążyć.
Musimy wszystkich ostrzec i wrócić z ekipą.
Najpierw musimy przeżyć. Uwaga na okna.
Hej, hej!
Musimy biec!
Drzwi!
Nie zatrzymają ich na...
Musimy się śpieszyć.
Tam, okno! Tamtędy uciekniemy! Widzisz tam jakieś wejście?
Przyjmij tego!
Hej, młoda! Pomóż nam z tym! Wepchnij to na wózek!
Włażą do środka!
Przepchnę wagonik do okna! Noż do chuja!
Niech to szlak!
Zabierz to ze mnie! Dzięki za ocalenie.
Mam to zrobić dla ciebie?
Trzymaj ich tylko z dala!
Tommy, kończą się naboje!
Jeszcze tylko chwila!
Tam, Tommy!
Trochę!
No, dalej, lej!
Hej! Przez okno! Zwiewamy!
No dalej. Trzymaj się blisko!
Dokąd idziemy?
Szybko! Kierujcie do drzwi! Tędy ruchy! Hej, jestem Tommy, a to Joel. A ty jesteś?
Abi.
Abi, trzymasz się?
Tak.
To nie wytrzyma. Musimy wracać.
Przecież nie dojedziemy aż do Jackson. Musimy się zabarykadować.
Tommy, nie możemy tu zostać!
Konie nie dadzą rady tak daleko.
M- mam przyjaciół. Są w posiadłości na północ stąd. Jest ogrodzona, cały teren pod kontrolą.
Posiadłość Baldwin. Może się udać. Dobra.
Otworzę drzwi.
Okej. Pojedziesz ze mną. Chodź. No chodź!
A ta?
Miałam dwanaście lat i znalazłam deskorolkę, więc próbowałam na nią wejść.
O, o.
A ona uciekła mi spod nóg.
Chwila, to skąd ta blizna?
Nadziałam się na nóż.
A, okej. Okay. A, oparzenie.
O.
To moja sprawka.
Jak to?
Um, chciałam zakryć bliznę. Po ugryzieniu. Gdy miałam czternaście lat, ugryzł mnie zarażony i... I wiesz... Najwyraźniej jestem odporna, więc zrobiła mi się pojebana blizna w kształcie zębów i pęcherzy i... Au!
Pierdol się.
Co? Ej!
Opowiedziałam ci prawdziwą historię.
Moja też była prawdziwa.
Mam cię ugryźć?
Co?
Słyszałaś? Jesse? Zostań tam, dobra?
Nic ci nie jest? Co się dzieje?
Możesz tam zaczekać? Co ty, odwróć się, co ty wyprawiasz?
Jaja sobie robisz? Powinnaś być na patrolu.
Jasne, w taką śnieżycę?
To zioło?
Co tu robisz?
Ludzie na ciebie liczą, rozumiesz? Wiele od nas zależy.
To czemu ty nie stoisz na warcie, co?
Bo Tommy i Joel się nie pojawili.
Jak to?
Godzinę na nich czekaliśmy. Szukałem ich koni, gdy zobaczyłem światła.
Może wrócili prosto do miasta.
Bez zastępstwa? Nie ma opcji. Jaką część ich obszaru sprawdziłeś?
Niewielką.
Rozdzielmy się. Ruszymy z różnych stron. Ogarniemy cały teren w parę godzin.
Nie możesz jechać sama, kto wie, na co trafimy.
Właśnie, a jeśli potrzebują pomocy?
Okej, pojadę na zachód. Dina weźmie południe, a ty wschód. Ale bądźcie ostrożne, co?
Tak.
Wejdźmy do środka!
Baliśmy się.
Jak się trzymacie?
Dobrze. Dzięki.
Tak.
Możemy pogadać?
Chcesz zdjąć te siodła?
Nie, nie ma potrzeby. Przeczekamy tylko burzę i znikniemy.
Macie tu jakieś szczotki albo ręczniki?
Miałaś ogromne szczęście.
Żebyś wiedział.
O, macie tu prąd.
Gdzie ty kurwa byłaś?
Dzięki panelom słonecznym na dachu.
Kim są ci ludzie?
Długo tu jesteście?
Od wczoraj?
Wczoraj.
Tak.
Co tu właściwie robicie?
Jesteśmy przejazdem. Mieszkacie w pobliżu?
Owszem, kilka godzin stąd. Może powinniście pojechać z nami, uzupełnić zapasy.
Dzięki. Jestem Mel.
Tommy. A to mój brat.
Joel. Mam wrażenie, że o nas słyszeliście.
Bo słyszeli.
Jak?
Zemdlał.
Dać go pod ścianę.
Tommy! Puśćcie mnie! Puśćcie! Puta madre!
Joel Miller.
Kim jesteś?
Zgadnij.
Po prostu sprzedaj mi już tę swoją gadkę. I to skończmy.
Załóż mu opaskę. Szybko!
Nie ruszaj się, kurwo.
Ja pierdolę!